Polecam youtubera czytającego komentarze, od czasu do czasu przynajmniej. Czy możesz podać, co masz zamiast 45-nabojowego magazynka, czy masz focha? Na Galilu? Laser taktyczny, chropowata, kolba exo, Zodiak, lufa i tłumik monolityczny. Piątek? To piątek, Megars. Wiesz co, bo po pierwsze to nie było wczoraj streama, dzisiaj nie było odcinka, przedwczoraj nie było odcinka, to jest pierwsza kwestia. Natomiast druga kwestia to to, że chyba chcę odejść od tego schematu stream, odcinek, stream, odcinek i po prostu będę więcej streamował, a odcinki się będą pojawiać na YouTubie, jak rzeczywiście będę miał coś ciekawego do omówienia, albo będzie jakaś ciekawa gierka na streamie, albo coś takiego. Siema, wyślesz pozdro, bo żona nie wierzy, że to zrobisz. Meg. 1M. Wysyłam pozdro, ale nie do ciebie, ale do twojej żony. Możesz dzwonić, masz numer. <laughs> The fuck. <laughs> Zajebisty LED, to prawda. Jest fantastyczny. Bardzo mi się podoba. Tak, streamować będę dalej na YouTubie. Nic się nie zmienia w tym segmencie.
Ale ja do hangaru uciekam. Drugi tam chyba jest.
Jest, jest. Obity trochę.
Chwila, chwila, chwila.
Obalającą ma. Wczoraj ja sobie zbiorę te kewy, bo zaraz znikną. A ty jesteś, kurde, chłopie, maszyną.
Co?
Jesteś taką maszyną.
No wiesz, trochę gram w tą grę, to jest jednak no... <laughs> Moje flesze. Bo w ogóle my bez lupy mieliśmy z 20 coś tysięcy. Odpalam BSPK.
No wrogowie pewnie jakieś złote skrzynki poznajdowali. Siema Goldzor. A siema Goldzor dostał Shadow Bana za cheaty. Oh my god.
Złoty kolejny jest box.
Nie wydaje mi się, żeby Goldzor cheatował, ale spoko.
Wejdź na górę, to może być kolejny złoty.
Dobrze, wejdę na górę.
Przecież ta gra dzisiaj to daje takie rzeczy, że...
Niestety nie złote. No, ale minusem tego litrowego kubka to jest to, że strasznie chce się lać non-stop. Ale to jakieś potwierdzone info? Bo nie wiem, szczerze, nie wydaje mi się, żeby Goldzor cheatował. Cheatował? Cheatował? Jebi był cheaterem. Zostaw mi go. Mój! Mój!
<laughs> Zostawię ci go.
Mój! No nie ma kewów już. Mój! Mój, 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 mój. <laughs> Mój.
Zostawię ci auto. Jadę na sklep od razu.
Dobra. Dziękuję, dziaciu Bosio. Dziękuję. Wii!
Leży.
Aha.
Na niebieskim.
Co?
Co? Ej, usunęło mnie z gry. Jakuboxo. Usunęło mnie z gry.
Słyszę. Ale przecież jesteś jeszcze w lobby, widzę cię.
Jechałem samochodem, przewrócił się i mnie usunęło.
A o to ci chodzi, dobra.
Nawet nie wysiadłem. <laughs> The fuck? No, super, fajnie, ekstra.
Ta gra cię kocha.
No okej.
Ma tu do zajpować sobie teamek, chodź.
Poczekaj, no bo chcę swoje śmieci podnieść.
No dobra, no mówię, że właśnie chodź.
Tylko nie wiem, gdzie ja padłem. W sensie nie wiem, czy moje bronie w ogóle będą tutaj. <laughs> No tu, dobra. <laughs> The fuck?
Dobra ta gra komputerowa, to taka zbalansowana bardzo.
Dobra, dobra. Zbalansowana, dopracowana, wszystko naraz. The fuck, mate?
Chłop siedzi w tym, w kolejce górskiej.
W wagoniku? Tutaj, tak? O, ja go zaznaczyłem?
No przecież się nie da go trafić, kurde no.
Przez ściankę go zaznaczyłem.
Chłop się będzie jakiś wagonikiem jechać i... Nie gadaj, że drugim jedzie. <laughs>
Będzie jeździł w tej we w te? No bo to jest ten sam.
Ta.
Kozak. Co za gość. Dawaj do drugiego, będziemy się strzelać z nim, jak będziemy się mijać.
Dobra, no to wykupili się tam.
Może jakbyś nie strzelił, to by wysiadł. Ciekawe, czy będzie jechał. Jak myślisz? No.
Myślę, że nie.
Mhm, po lewej.
O, pachelka idzie. O, bombę dodałem mu.
Nice. Dodałeś mu bombę?
Dałem mu bombę, no. Daj mi go dobić.
Nie.
Bo ja fan.
Helka, helka. Ja sobie zrzucę...
Masz BSP?
A nie, będziemy mieć drugiego, dobra, to nieważne. Tak, no właśnie idę kupić.
Daj właśnie.
Puszczam ci. Puszczam ci, a ja quicksika robię. Zaraz wracam znowu. Quicksik na czacie. Dziękuję.
5, 8, 7 metrów. Czy wytrzyma Otylia? Czy wytrzyma Otylia Jędrzejczak to tempo? Otylia Jędrzejczak mistrzynią olimpijską!
Dobra, jestem. Tak, już. Tylko chcę pokazać czatowi, że umyłem ręce. O, zobaczcie, tu jest woda. O. Na mnie jest chłop.
Bardzo niedobrze.
Już nie ma. Znaczy, nadal jest pilot. Okej.
Nie ma wody, kłamiesz. Dobra, walcie się.
Ale oni musieli mieć rage'a. Wiesz, przez co ich zabiłem? Przez szczelinkę, nawet nie centymetrową pod autem.
No bo cheater jesteś, to wszyscy wiedzą, Jakuboxo. Nadal magazynka nie zmieniłeś? Wiesz co, bo mi się strasznie dobrze gra tym 30-nabojowym.
Ja to już bym chyba na ich miejscu wyszedł z tej gry, no serio.
Cholernie dobrze. Nie mam żadnych problemów z amunicją. Znaczy okej, mogłoby być więcej, ale nie jest to coś, co powoduje, że nie mogę grać tym karabinem.
Ja cheater? Co ty?
A jest bardziej mobilny.
Po niebieskim?
Wyskoczył. Leży.
No, nie trafiłem tym razem.
Szkoda, że nie ma tych 15 naboi, zgadzam się, ale szczerze nie widzę potrzeby. Znaczy no tutaj to gram na duo, więc to na pewno tutaj nie zobaczę.
Leży.
Ale nawet na...
On dostał generalnie po niebieskim, to podbiłem go strasznie.
Tak, on nie ma kewu w ogóle.
Jak to jest snajpa, skądś do mnie wali w ogóle? Leży chłop.
Tam ci jedzie na rowerze.
Tam na niebieskim leży.
Ja idę po tego chłopa z dołu. No, oddawaj.
Już się oddaję. O ty mi oddaj moje, moje, moje! Dobra, nie.
Oddałem ci.
Bo pod dropem było.
Aha, czemu on odjeżdża nagle, no? Słyszał mnie? Nice, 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 nice.
Unieruchomiono. Dobra, i tamte chłopy teraz są jeszcze.
Gdzie tam te chłopy są jeszcze? Mhm. Siemano Baranek, witam. Jakuboxo to cheater, zgadza się.
Snajpa do mnie celuje.
Zaznacz.
Na niebieskim.
Niebieskiego.
Aha.
Mhm, jest. Wbieg do budynku.
Po sumie.
Jeden jest mocno obity. W drugiej części, na daleko.
No nie wiem, kurwa! Chłop niby dostaje stuna, jest po drugiej stronie budynku już. Jak to jest możliwe?
Nie wiem.
W ogóle powala mnie przez jakieś biurka, co ledwo co się da skanować. <laughs> Nie wiem. Jak za czwórką tak samo gra.
No już zginął. Już wipik.
Mhm, nice.
Czy słyszałem taktykę na węża? Nie, ale trochę się boję, szczerze. A, na górze są. Znaczy, no nie widziałem ich, ale no cały czas tam są, pewnie.
To gdzie ostatnio byli?
No, na pomarańczowym.
Po biały. Po niebieski.
Za bardzo wodziłem strzały.
Ej, dobra, przecież to mam szybki prędkość pociska, nie trafiłem niczym w tego chłopa.
Polecieli. No nie ma kewów. Ten drugi lotnik.
Oni obydwaj byli na strzała.
Szkoda.
To oni w ogóle wylądowali? Przy wieży, pod.
Pod wieżą, pod wieżą. Więc pewnie na wieżę wlecą. To chyba taki typ gracza.
To chodźmy tunelem dołem.
Tunelem dołem.
Tutaj wiesz. Wiesz, o co mi chodzi.
Wiem, o co ci chodzi. A nie, stoją pod airportem. Udało mi się zaznaczyć.
Ale że... Co? Auto wzięli ci spod wieży. Na górze są, jakby raczej nie inaczej.
Na górze, na górze. Na mnie, na mnie, snajper.
Na dole, na dole, czekaj.
Nie ma kewów, powalony.
Wieża, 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 wieża. Dobra, nie wiem, chłop z wieży jest dziwny strasznie.
Leży na wieży.
Ja bym przebiegł dalej tego chłopa z airporta ściągnął, wiesz, chodź.
Mhm. Przed tobą, przed tobą.
Niebieskim.
Prawa. <laughs> No, knife throw. <laughs> Nice, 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 nice. Czy Kitek mnie kiedyś podrapał? Podczas zabawy, bo go lubię tak irytować, żeby mnie zaczął drapać.
Gdzie się bawimy jest?
W sensie on nie drapie mnie jakby z tego powodu, że chce, tylko jak się go wkurwi.
Lotnik wylądował obok mnie.
Ale strasznie to lubię, jak mnie podgryza, więc...
Aha! No nie, tam patrzyłem i go nie było!
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Przede mną jest, no nie oznaczę ci go. Tutaj idziesz, no, nice. Jezu, czy tam, dosłownie, nie wiem, czy sekundę tam byłem i go nie ma. Po chwili nagle pikuje i dostaje bombę.
No, stary. Stary. Na górę by się przydało wejść. Hello.
Eee! Kurde, serio.
Wieża dalej.
Da się tam doskoczyć, a nie doskoczyłem. Jezus, upośledzony jestem, nie mogę znaleźć wejścia na górę, no. To weź zlecenia jak możesz gdzieś tam po drodze, bo na wieżę dostaliśmy.
Ta, ważone chcę, żebyśmy się wyjebali na łeb.
Fantastycznie. Na niebieskim dalej jest.
No na dole, na moim piętrze są. Na martwe podbiegam.
Nie widzę.
U mnie, u mnie, u mnie. <laughs> Kampią ci na schody kampią za zwalami obydwoje. I ja rozwalę im P5. Chłopy się tak wcelowały śmiesznie we mnie. Uciekaj stąd.
Nie!
Po i podjeżdżasz, jak mógłbyś się wykupić.
Ta obalająco mają jeszcze.
Spróbuj cofnąć.
Cicho. Ta, oni kampią, oni nawet nie chcą mnie puszować.
No tak.
No to dobre typy. To dobre typy. Jakbym jakiś samochód miał, to mógłbym ich przejechać.
No co, bo masz sklep, wiesz?
Wiem, że mam. No dobra, dobra, no. Wiesz co, chyba poszli gdzieś do przodu, możesz zejść po swojej itemy.
Co, obok mnie są.
No to dawaj do mnie. Tak, są po drugiej stronie, czekaj. Jeden obity dość mocno.
Nie wiem. To ja mam w ogóle, chłop ma, ja mam po chłopie fara z 25 ammo, rozumiesz to? Tak sobie chłop radzi bardzo.
Gdzieś jeszcze na daleko biegnie.
Nie wiem, FF ma na recall na zwalu.
No co, no konsola, no kurde. Jak to się nazywa? Cronus.
Zaraz sam zacznę grać na padzie i tyle, bo mam obok komputera.
Cronus jest super ekstra, no. Fantastyczna sprawa. Szkoda, że na myszce nie można mieć takiego programu, że to cheaty są wtedy, nie? Ja bym chciał mieć taki program na myszce.
Też fajnie by było. Weź na sklepik pójdź, no.
Oj, Jakuboxu, Jakuboxu, to myślisz, że to takie proste wszystko jest.
No co?
Pójdź se na sklepik, to ja se pójdę na sklepik. Jak tu czyhają z każdej strony na moje życie.
Na dachu lotniska, tak.
Ale tu ludzi jest w ogóle wszędzie.
Oj, tu na dole. Patrzą się. Z dachu, z dachu, z dachu. Obity mocno. Zaraz ci wyrzucę. Tutaj masz kewiki.
Ja musiałem podbiec tutaj, wiesz? A mam przed sobą jeszcze dwóch chłopa.
Mhm. Spoko. Już jestem u ciebie.
W środku są. Tędy mogą wyjść niebieskim. No, są w środku.
Kewiki. A, dam ci dwa. Pierdziel się. Żeby ci za dobrze nie było.
No nie mogę ich podnieść, o.
Przed nami 25 metrów. Tam, gdzie wskazujesz. Znaczy w środku są, no. Chcesz przez gaz dojeżdżać?
Nie, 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 chciałem patrzeć, czy tu jest wyjście, wiesz?
Aj, tak, tak.
Chłopy będą musieli z góry zlecieć na autostradę, czyli jesteśmy...
Tak, ja bym przeszedł do salonu.
No i tak mamy strasznie słabą pozycję. Dasz mi trochę ammo może? Do kara i do tej? Do...
A, do kara to masz full. Do tego masz dwa magazynki, więcej ci nie dam, bo sam mam 60 teraz.
Demki. Dobra. Dobra. Wystarczy mi. W salonie są.
Ja bym spuszował z salonu.
36,5, no.
Dawaj, puszujemy salon. Na dachu chyba, co?
Tam chyba był.
Nie. Poczekaj, poczekaj, ja mam shotguna.
Chłop miał C4 na czole swoją i ona go nie zabiła. Jeden z góry.
Dobra, nice.
Tędy będą powalony. Nie, nie dobiłem. Mamy zajebistą strefę w tym momencie.
Za przystankiem chyba jest.
Będziemy mieli pod sobą tutaj. Ta, za autostradą są tam.
Za garażami teraz jest. No i tak nie ma strefy.
Dół, dół, dół może być tutaj. Oni tam strefę mają.
Przy sklepie, przy sklepie, przy sklepie, przy sklepie. Patrz prawą, patrz prawą, no, patrz prawą.
Coś do prawej w ogóle jeszcze.
Dwóch. Jeden leży.
Wipe tutaj u mnie.
Drugi przebiega tam.
No ale timing po prostu.
Pod mostem są. I ty plecy. Ostatni pod mostem.
Dwóch ostatnich, no.
Zdejmij ten znacznik.
Oni przechodzą jakby do prawej.
Mhm. A nie mam jak do prawej przejść.
Dobra, jest łatwo.
No.
Tamtędy może ktoś wyjść. Tędy wyjdzie.
Leży. Nice.
No i widzisz? Jest i to.
Udało się? Udało się. Fragi postilowane, co prawda. Nie no, żartuję. Więcej obrażeń. GG, GG, GG.
Widzisz jaki? Teamwork?
Teamwork, teamwork.
Nie no, był teamwork, bo nie dojeżdżałem, jak mi mówi, tylko grałem.
Właśnie, Jakuboxo, jak ty zacząłeś ładnie grać. Przynajmniej na dwójkach tak grasz. Może dlatego, że ja też za tobą napierdzielam cały czas i...
Nie, ale nie podjeżdżałem bez sensu w tym meczu akurat za bardzo. Raz mi się zdarzyło tylko w tych tunelach, bo miałem jakiegoś, nie wiem, FFR-a z 25 ammo, ale ogólnie to nie, to podjeżdżałem przeważnie razem.
No.